A ja dla pierwszej. Pierwsza! To ja będę druga. Piękne korony i piękna flaga niesiona. Pięknego pokoju życzymy. Aniołku! Gdzie wszędzie? Tyle fotografii.
Wasulo, raduję się, gdy rozumiesz. Czasami zdaję sobie całkowicie sprawę z tego, że naprawdę jestem z Bogiem i że On rozmawia ze mną w ten sposób. Wtedy moje serce drży z radości. To przychodzi falami, jednak częściej zdaję sobie z tego sprawę, ale nie całkowicie. Wiesz o tym, Panie? Wiem, wiem o tym bardzo dobrze. Wasulo, pamiętasz Juana? Zjednoczymy go ze mną. Mój Boże! Jestem. Wiele myślisz o Juanie. Jest moją umiłowaną duszą, kocham go, pragnę, aby był przy mnie. Pragnę go prowadzić i uczynić z niego wielkiego sługę. O Wasulo, ileż wielkich rzeczy może on spełnić dla mnie. Ale Panie, to niemożliwe. Przede wszystkim nie wierzy w Ciebie, a ponadto zajmuje się w życiu czymś innym. Dziecko, czy zdajesz sobie sprawę z tego, kto Cię prowadzi? Tak, mój Boże. Ja jestem Alfą i Omegą, Stwórcą wszystkiego. Zdajesz sobie sprawę, że On mnie szuka od lat? Tak? Sądziłam, że On nie wierzy. Zawsze wierzył, ale był zagubiony. Kocham go i doprowadzę go do tego, że mnie znajdzie. Jestem miłością i on przyjdzie do miłości. Napełnię go moją miłością. Doprowadzą go wszystkie moje błogosławieństwa. Umiłowana, teraz masz wypocząć. Panie, czy chcesz, abym zawsze pisała, klęcząc? Chcę tego. Uczcij moją obecność. Tak, Panie.